Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawię, jak optymalizować Windows Vista, ponieważ wielu ludzi z niej korzysta, może dlatego, że mają daną do laptopa, bądź nie stać ich po prostu na kupno Windowsa 7, co jest bardzo zrozumiałe, ale przejdę do rzeczy. Pierwszym aspektem jest wyłączenie aktualizacji. W moim przypadku jest też antywirus, ale to jest uwarunkowane programem, który mi po prostu jest blokowany, nie wiem dlaczego. Następną rzeczą jest wyłączenie aeroglasu, jak widzimy, brak przezroczystości. Z aktualizacji, bo pewnie się spytacie, dlaczego wyłączony, doinstalowałem ręcznie Service Pack 2 i Net4Work 4.0. No tak naprawdę Vista jest niewspierana dalej, więc nie ma większego sensu z niej korzystać. Następną opcją jest po wyłączeniu włączenie na przykład opcji szybkiego zamykania i wyłączenia niektórych opcji stąd. Ale nie zalecam wyłączania niektórych, jeśli korzystacie z drukarek, bądź udostępniacie sieć, bądź macie czytniki kart pamięci. Tutaj możecie zeskanować cały komputer, sprawdzić ilość błędów. Możecie również oczyścić rejestr, dysk twardy, możecie permanentnie usunąć ważne dane, które nie chcecie, żeby wpadły w niepowołane ręce. Defragmentować dysk, sprawdzić stan swojego komputera, jak widzimy, i generalnie dużo innych opcji. Polecam kupić ten program. Jeśli chodzi o dokładnie Vista, no to już jest system, który się wolno uruchamia i jakby nie można powiedzieć, że jest on szybki, ale przy odpowiedniej optymalizacji, którą ja tutaj pokazałem, bo sam ją stosuję, myślę, że powinno to wystarczyć, aby wasz system chodził na tyle płynnie i szybko, żeby wcale zapomnieć o tym, że to Vista. Dziękuję, z mojej strony to wszystko. Zapraszam na kolejny wideo poradnik. Wszystkie komentarze jak najbardziej mile widziane.